Zapewne słyszeliście, że trzeba ćwiczyć co najmniej 30 minut, aby zacząć spalać tłuszcz. Trochę prawda i trochę nieprawda, ponieważ my zawsze spalamy też tłuszcz. Mniej więcej połowę energii mamy z glukozy, połowę z tłuszczu, ale oczywiście im ćwiczymy bardziej intensywnie, tym więcej tego tłuszczu spalamy, bo jest nam bardziej potrzebny. Jedyny moment jest wtedy, kiedy zaczynamy ćwiczyć bardzo intensywnie, wtedy energię mamy już tylko z glukozy. Wynika to też z tego, że jak ćwiczymy bardzo intensywnie, to naczynia krwionośne nie doprowadzają już efektywnie krwi do tkanki tłuszczowej i nie można tego tłuszczu wykorzystać. Także najważniejsze jest to, żebyście po prostu ćwiczyli. Będziecie wtedy spalać też tłuszcz. To co, ćwiczymy?